Witajcie bracia. Witajcie bracia w ten piękny, troszeczkę senny poranek. Dzisiaj mamy środę czternastego października. Kaliksta i Bernarda. Dziś imieniny. No i też chciałem zacząć może nie od cytatu, a od dzisiejszego czytania z listu do Galatów. Ono się niejako łączy z cytatem, który dzisiaj mamy. A fragment mówi, że owocem ducha jest miłość, radość, pokój, cierpliwość, dobroć, życzliwość, wierność, łagodność i opanowanie. Z dzisiejszym cytatem dosyć ciekawie się to łączy, a cytat brzmi w sposób następujący. Systematyczne treningi mogą być punktem wyjścia do dobrego ułożenia całego planu dnia. Jak to się łączy? Przede wszystkim trzeba sobie uświadomić, że plan dnia, który mamy, nie może być też takim suchym podejściem do swojej codzienności, prawda? Takim punktem wyjścia w ogóle jest samo podchodzenie do spraw, które nas czekają, do tego, w jaki sposób sobie ten dzień ułożymy. No bo weźmy na przykład to, że twój dzień zaczyna się od samego treningu. No i ten trening zdaje się być przykrym obowiązkiem i jeśli nie mamy odpowiedniego kontaktu z ciałem, jeśli nie rozmawiamy z nim, nie traktujemy go z miłością, co też jest fajnie powiedziane później w Ewangelii, gdzie wypełniane jest prawo, czyli tak, te obowiązki wszystkie bardzo sumiennie, nawet nadprogramowo, bo wydaje nam się, że tak jak faryzeusze składali jeszcze wyższą dziesięcinę, niepotrzebną, bo wtedy wystarczało złożyć w zbożu, a oni jeszcze tam składali miętę i coś jeszcze, nie pamiętam dokładnie, to jednak nie było tam kontaktu serca z tym, co wykonywali, prawda? I, i właśnie tutaj, jeśli nie mamy kontaktu naszego serca, chociażby z tym treningiem o poranku, który może rozpoczynać cały plan dnia i układać w pewien sposób, to automatycznie będzie troszeczkę trudniej. To, to brzmi troszkę enigmatycznie, prawda? No, kontakt serca z, z ciałem, o co w ogóle chodzi? A no właśnie Chodzi o pewnego rodzaju przygodę, którą możesz przeżywać każdego dnia ze swoim ciałem. Możesz go słuchać, możesz zastanowić się, dlaczego akurat coś może cię trochę bardziej boli albo i cię nie boli, dlaczego twoje ciało reaguje większym zmęczeniem. Możesz się trochę bardziej w nie wsłuchać w momencie treningu. Czujesz, czy odpowiednio się odżywiasz, czy odpowiednio jesteś nawodniony, czy ta ilość godzin snu jest dla ciebie dobra, czy też nie. To jest dobry wskaźnik do tego, żeby też regulować swoje życie, regulować swoje podejście, regulować swoje nawyki. Nasze ciało bardzo różnie reaguje na konkretne bodźce, więc ten kontakt z ciałem, rozpoczynając dzień, jest jak najbardziej dobrym elementem, żeby ten plan dnia potem sobie ułożyć. Oczywiście już nie muszę wspominać o sprawczości, o której mówiliśmy wcześniej, no bo jeśli wykonasz trening z rana, to jakaś część planu jest za tobą. Oczywiście jest to suche wypełnienie prawa, to jedno, ale jeśli włożysz w to jeszcze troszeczkę serca, to pobudzasz serce do działania też w innych relacjach, w swoich właśnie zamierzeniach. Kiedy też masz na przykład do wykonania pracę w swoim biurze, no i zwykle jest to też taki, takie suche wypełnienie prawa. A jeśli już rozpoczynając dzień treningiem, w którym jest trochę twojego serca, włożysz to serce w inne sfery, automatycznie możesz poznawać lepiej świat i zobaczyć, jak piękny jest Pan Bóg, no bo Pan Bóg jest miłością. A tą miłością, jeśli obdarzasz wszystkich dookoła, także w pracy, tak jak obdarzyłeś swoje ciało z rana, też ta miłość automatycznie będzie się na nich przelewać i będzie dawać tylko pozytywne efekty, automatycznie pokazując nas też jako takich prawdziwych chrześcijan. No bo Pan Bóg też w Słowie Bożym mówi, że bez, bez tego miłosierdzia, bez miłości, no jesteśmy, no, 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 może troszkę przesadzam, ale troszkę jak wydmuszki, nie? Takie, że wszystko z zewnątrz pięknie wygląda. To w poprzednim słowie też akurat fajnie było powiedziane, że jeśli kielich jest czysty z zewnątrz, a w środku jest brudny, to, to na co taki kielich, prawda? Więc fajnie jest być takim przykładem i pamiętać o tym, że, że to serducho w każdej czynności, którą sobie zaplanujemy, jest bardzo ważne, łącznie z treningiem. Pamiętajmy też o tym, że systematyczna praca wcale nie musi być ciężka i tak naprawdę najlepsze efekty treningu są wtedy, kiedy rozkładamy wysiłek na większą ilość dni, ale robimy go po prostu częściej. Ciało reaguje lepiej, lepiej się wyrabia i po prostu będzie nam o wiele skuteczniej służyć, będzie bardziej efektywne, jeśli ten wysiłek nie będzie zbyt duży, a będzie systematyczny. Czyli sam trening z rana, sam dobrze wiesz, że my też trenujemy w takim kluczu, że pracujemy przez minutę czasu, trzydzieści sekund odpoczywamy.
Więc ten klucz, on też jest po to, żebyś ty dostosował swoje tempo, tak? Wiadomo, że czasami, kiedy czujesz, że masz troszeczkę więcej siły, lepiej jest troszkę docisnąć, ale jeśli masz w świadomości te pięć dni, najlepiej jest rozłożyć tę siłę tak, aby ta praca była systematyczna, a nie sinusoidalna, tak? Tak jak znamy prawo falowania, żeby w czasie treningu tego prawa falowania nie było zbyt dużego. Oczywiście to może się wydarzyć, bo jesteśmy tylko ludźmi, nie jesteśmy maszynami. Mimo wszystko nastawiamy się na regularną pracę. Chciałem wam, was, bracia, zapytać, czy jest u was tak raczej w stały sposób, potraficie rozkładać tą energię, rozkładać tą siłę na zadania i czy potraficie włożyć serducho w każdą taką codzienną czynność, czy jest jakiś element, w którym po prostu tego serca nie możesz włożyć, czujesz, że to jest czynność, która jest totalnie beznadziejna, ale musisz ją wykonać. I pytanie, czy na przykład jesteś w stanie dzisiaj postanowić sobie, że mimo wszystko to serce tam włożysz i będziesz um, radosny, spokojny, cierpliwy, dobry i życzliwy, tak jak mówi dzisiejsza Ewangelia. Przepraszam, dzisiejszy list do Galatów. O, Michał pisze, <laughs> że sprzątanie łazienki jest takim elementem, w którym ciężko mu jest serducha włożyć. No właśnie, no ale to też to jest element, w którym służysz swojej rodzinie, prawda? W którym możesz sobie wyobrazić, że jak twoja łazienka będzie błyszczała, będzie pachniała, to twojej żonie po prostu serce się rozpłynie, jak zobaczy, jak się bardzo postarałeś dla niej i będzie po prostu czuła miłość płynącą przez taką czynność. Przez bardzo proste rzeczy możemy taką miłość okazać. Między innymi właśnie przez świeżą, pięknie zrobioną łazienkę, a być może podczas tego sprzątania przyczepisz jakiś wieszaczek, który się gdzieś przyda, albo zrobisz coś ekstra, co spowoduje, że żona będzie jeszcze bardziej zadowolona z tego, jak mocno się dla niej starasz. Pobudzanie mojego serca, bo tutaj też Michał zadał dosyć ciekawe pytanie, jak pobudzam swoje serce? Ja staram się sięgać do źródła, nie? W momencie, kiedy totalnie mi się nie chce, mam poczucie, na przykład wczoraj tak miałem przed pójściem do pracy, miałem takie poczucie, dzisiaj to bym po prostu leżał, leżał, leżał i, i, i spał i może jeszcze czasem wypił herbatę, a potem znowu leżał, nie? I, i w tym momencie starałem się wyciągnąć to, co jest najważniejsze. Miłość do osób, z którymi będę współpracował. Miłość też do samego siebie, aby rozwijać się w tych relacjach.
aby to serce wzrastało przy innych ludziach. Inni ludzie nam są potrzebni do tego, żeby otwierało się w nas to, co jest po prostu zamknięte. W momencie, kiedy jesteśmy sami, bardzo łatwo jest potęgować te wszystkie negatywne odczucia, to, co gdzieś nas hamuje, gdzie nie możemy być, nie możemy tych owoców ducha doświadczać. Inni ludzie, nawet niewierzący, którzy są po prostu na nas otwarci, potrafią nam tej miłości dostarczyć. I, i dla mnie największym pobudzeniem serca jest relacja z innymi osobami, kiedy ja mogę mimo trudności, mimo przeciwności przełamać siebie i wejść w taką otwartą i serdeczną relację. Tutaj zobaczmy w komentarzach. Na razie tylko Michał opisał swoją czynność, która, w którą ciężko jest mu włożyć serce. Zastanówcie się, bracia, czy jest jeszcze taka czynność, gdzie to serducho gdzieś no, no nie chce się włączyć. Sporty walki. Janek pisze, że sporty walki są świetną okazją do przełamania tego. Wiem po sobie, bo, bo często sensu nie widać, ale trening trzeba zrobić. Mm, tak, znaczy to, to, jest, to też jest, wydaje mi się, że u ciebie jest taka dosyć mocna przekora, żeby, żeby troszeczkę serce w to włożyć. Mam nadzieję, że tam serducho się twoje pojawia. Mm, wiadomo, że, że nasze serce powinno być jak najbliżej Pana Boga, ale sporty walki są o tyle fajne, że tak jak mówisz, tutaj jest bardzo dużo takich elementów do przełamania. W szczególności, że zwykle tam bazuje się na wytrzymałości mięśniowej, wydolności tlenowej, więc faktycznie ta rozgrzewka, która bywa bardzo ciężka, później potrafi te, każdy, każdy inny element, do którego musisz podejść, o wiele bardziej ułatwić. Nieraz też tak miałem, że tylko ja trenowałem crossfit, ale no dosyć podobnie wydolnościowo to wygląda, jeśli chodzi o sztuki walki. I nieraz było tak, że wtedy pracując w biurze, po ośmiu godzinach przy biurku, zaspany, niedotleniony, po czterech kawach, przychodziłem i czułem, że nie chce mi się żyć. Ale to też był taki element, w którym sobie myślałem, że spróbuję. Mimo wszystko. Kiedy naprawdę to serducho też ciężko jest ci znaleźć to źródło, tą motywację, ale mimo tego braku sił zrobić ten mały kroczek do przodu, właśnie spróbujesz, to będzie naprawdę duże zwycięstwo, a później już lawinowo, jak kula śnieżna, ta motywacja będzie wzrastać i być może serce też się obudzi.
<laughs> Tak, ból to jest coś, od czego bardzo często uciekamy, a z kolei dobrze wiemy, że ból właśnie potrafi nam bardzo dużo powiedzieć, jest świetnym informatorem, czy to w treningu, czy w fizjoterapii. Ból jest nieodłącznym elementem naszego życia. No i też często jesteśmy jako dzieci uczeni, że żeby bólu unikać, no bo to jest coś negatywnego i będzie się kojarzyć tylko z rzeczami, które na nas źle wpływają. No a nie do końca tak jest. To, o czym pisze Janek, nie do końca bym się zgodził, że nikt tego w dniu codziennym nie chce. Mamy raczej po prostu określone nastawienie, prawda? Jeśli jesteśmy przyzwyczajeni do tego bólu, no to ten ból też jest nam potrzebny, żeby wiedzieć, że jesteśmy na dobrej drodze do osiągnięcia konkretnego stanu, tak? Tego stanu, w którym czujemy, że nasze ciało zaczyna lepiej reagować i nasze serce zaczyna się pobudzać. Zobaczmy. Dawid, twoje serce, kursy zimne jak lód, kiedy ktoś rozkazuje coś robić. Ciężko mi wtedy znaleźć radość i zaangażowanie. Właśnie, Dawidzie, to jest to, o czym mówimy, jeśli chodzi o danie się poprowadzić. Najtrudniejszy z elementów, w, który każdego z nas dotyka we wspólnocie. Ja mimo wszystko, kiedy ktoś próbuje mi właśnie z góry coś narzuca, staram się dostrzec element miłości tej osoby wobec mnie. Miałem bardzo duży, długi czas problem z zaakceptowaniem tego, że są liderzy we wspólnocie i że gdzieś to, co oni robią, realnie ma wpływ na mój rozwój i że w tym jest dobra intencja. I wydaje mi się, że moje serce zrozumiało lepiej, dlaczego tak jest, kiedy uwierzyłem w to, że mają dobre intencje, że to, co zostało gdzieś tam z góry narzucone, może nie rozkazane, ale no jest to taka dosyć sugestywna prośba, że to jest em, w celu mojego dobra, w celu mojego rozwoju, wypływająca z miłości. A miłość wiadomo, od kogo pochodzi i czasem warto temu po prostu zaufać. Dawid, mi trudno wkładać serce w codzienne, żmudne czynności, jak sprzątanie. Tak, ale widzisz właśnie, Dawidzie, to jest to, że jak posprzątasz, nie masz czegoś takiego, że czujesz taką fajną satysfakcję, że jak wchodzisz do pomieszczenia, które posprzątasz, jest po prostu jakoś tak lżej się oddycha, jest większa przestrzeń i że dzięki tobie też inni mogą tej lepszej przestrzeni doświadczać. To też wynika z miłości. To jest miłość do twojego wewnętrznego pokoju, o który staramy się dbać. To jest owoc ducha, jak mamy w liście napisane. I, i o to owoc ducha warto jest walczyć, bo skoro więc żyjemy mocą ducha, postępujmy według ducha. Duch też łączy się w takich prostych czynnościach. Wpuszczamy Pana Boga nawet w sprzątanie.
O, Adam z kolei pisze, że ciężko mu znaleźć serce do przygotowania prezentacji dla studentów po pracy. Wcale się nie dziwię, bo prezentacja to jest jeden z elementów, w którym ja raczej też zbyt dobrze się nie czuję. No ale też znowu tutaj najistotniejszym elementem będzie miłość do bliźnich, miłość do swojej pasji, którą chcesz przekazać innym ludziom. Ja mam takie podejście, że mnie fascynuje to, kiedy ktoś mnie uczy, dlatego ja jestem słuchaczem. Ja uwielbiam słuchać, ponieważ każda osoba, która prowadzi wykład, która uczy studentów, ona ma pasję w tym, co robi. I, i uwielbiam słuchać, jak ktoś dzieli się tym, jak poświęca pewną część swojego życia tylko i wyłącznie po to, żeby mi przekazać konkretne informacje. I tobie może się wydawać, że studenci tego nie doceniają i być może nie czujesz odbicia jakiejś miłości w tym, że poświęcasz im czas, a oni gdzieś tam się nie odwdzięczają, prawda? Ale uwierz mi, że są osoby, które doceniają twój trud, twój wysiłek. Pan Bóg zresztą też cieszy się Pana Boga serce, kiedy widzi, że poświęcasz swój czas. Właśnie im więcej tego przełamania, zmęczenia, tym lepiej. I te osoby na pewno odczują, że dzielisz się swoją pasją i, i twoje serce też będzie fajnie wtedy prosperować. Więc ja bym po prostu pomyślał o tym, że masz ważną misję w swoim życiu, przekazując wiedzę studentom, przekazując wiedzę komukolwiek. Każdy z nas jest ważny. Ty jesteś ważny, Pan Bóg cię do czegoś powołał i jesteś temu światu potrzebny. Każdy z nas jest temu światu potrzebny. I właśnie w tych czynnościach codziennych, których często ci się nie chce, które są dodatkowe, Pan Bóg widzi twoją misję wobec innych ludzi. Właśnie oni cię tam potrzebują. Być może jest to jedna z, jeden z tysiąca studentów. No, ale choćby dlatego warto ten trud przełamać. Okej, czy mamy coś jeszcze? Super. Także bracia, troszkę popłynąłem, jeśli chodzi o dzisiejszy cytat, ale wydaje mi się, że właśnie ten systematyczny trening, w którym znajdziemy motywację, żeby to serce włączyć, on potrafi zapoczątkować tą piękną lawinę serducha, jak to zabrzmiało poetycko, lawinę serducha, która będzie się przejawiać w każdej innej czynności w ciągu dnia. Żeśmy żyli owocami ducha, a nie ciała. Żebyśmy żyli mocą ducha, postępowali według ducha.
Tak jak też było w psalmie napisane, że człowiek, który żyje słowem, jest jak drzewo zasadzone nad strumieniami wód, które przynosi owoc w swoim czasie. Jego liście nie więdną i wszystko, co zrobi, jest udane. Pamiętajmy, wszystko, co zrobi, jest udane. Każda rzecz, w której ciężko jest ci poczuć swoje serce, to wszystko będzie udane. Nawet jeśli czujesz, że będzie ciężko, że ci się nie chce i że to nie ma sensu. Są ludzie, którzy czekają na owoce twoich czynów, tych, których najbardziej ci się nie chce. Dziękuję ci, bracie, że wytrwałeś ze mną w ten poranek. Mam nadzieję, że czytałeś już Słowo Boże, że zrobiłeś Boży poranek. Jeśli nie, to naprawdę polecam, bo dzisiejsze słowo bardzo mocno uderza w dzisiejszy cytat i jeszcze znajdziesz coś dla siebie osobiście, intymnie z Panem Bogiem. Pomódlmy się jeszcze chwilkę o cały dzień, tak żeby właśnie to planowanie wchodziło nam tak, jak Pan Bóg sobie tego życzy. Ojca i Syna, Ducha Świętego. Amen. Panie Boże, prosimy Cię o to, aby te plany, które mamy na dzisiejszy dzień, na każdy kolejny dzień, żeby one wraz z naszym sercem spełniały się w tym, co się będzie działo, żeby nasze serce się otwierało, żebyśmy byli otwarci też na innych ludzi w tym wszystkim, żebyśmy tam, gdzie czujemy beznadzieję, żebyś pojawiał się Ty, żeby pojawiała się, pojawiało się natchnienie, pojawiały się owoce ducha, żebyśmy żyli tymi owocami ducha. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Bądźcie silni z Bogiem, bracia. Dobrego dnia.